Jaka guma i na jaki zbiornik wodny jest najlepsza? Pierwsze dwie gumy, takie małe rybki, nadają się głównie na małe zbiorniki wodne typu stawy i na mniejsze ryby typu okonie i małe szczupaki. Tutaj trochę większe gumy, one się nadają na duże szczupaki, na takie średnie stawy mniej więcej. Taka guma to albo na małą rzekę się nadaje, albo na duży staw na szczupaka. Takie gumy, one są no w miarę duże, z porównaniem do tych na przykład najmniejszych. Już takie w miarę duże gumy na takie średnie rzeki. Takie średnie, nie za duże. I ta największa guma Robinson, ona się nadaje na duże rzeki typu San, Wisła. Pozdrawiam, Adamski osiemdziesiąt osiem. Ta grupa ry, y, gum na ryby, o ta, to są głównie Robinsony, ale ta za to grupa to są, nie wiem, nieznane mi firmy, bo na urodziny je dostałem. Więc jeszcze raz pozdrawiam. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. Mówił Adamski osiemdziesiąt osiem. Żegnam.